Okej, słuchajcie, jestem w drodze do klienta. Nie wiem, gdzie jestem. G P S już szaleje i nie pokazuje nic kompletnie. Jestem gdzieś na jakimś szarym polu. Okolica jest bajka. Zaraz zobaczycie, tam z daleka ja już widzę jakiś, kurczę, posiadłość wielką. Nie wiem, co to jest, powiem wam szczerze, ale jest to ogromne. Także zaraz to zobaczycie, mam nadzieję. Droga jest takie, cały czas taka już od jakiegoś czasu, czyli polna. Problem w tym, że do gościa nie ma żadnych drogowskazów. No gdzieś G P S mnie tam prowadzi. Natomiast zupełnie inną drogą jadę, bo tam nie było przejazdu. No słuchajcie, okolica jest bajka. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy kamera odda kolory. To jest gówniana kamera. A patrzcie, tu była jakaś droga. Mogłem pewnie tą drogą jechać. Jak znam życie. No ale dobra, nie pojechałem. Tam nie było niby przejazdu. Słuchajcie. Dobra, gdzie ja jestem? Ehm, tutaj po prawej stronie. Zobaczcie, jaki jest. Nie wiem, czy to widać. Może ja zdejmę kamerę. Zobaczcie, sorry. Jaka posiadłość. Nie będę kręcił, bo się może ktoś wkurzyć. Ale duża. Nie wiem, co to jest, jakaś firma czy coś, bo tu jakiś, pewnie jakaś firma to wynajmuje. A nie, remontują w środku, tak patrzę. No dobra, my jedziemy dalej, tak? Powiem szczerze, no teraz to już się pogubiłem. To ma być Garden House. Tam jest jakaś tabliczka. Zobaczymy, co to jest. A, Garden House, jest! Jesteśmy na dobrej drodze. Fajnie, że kurna drogowskaz dopiero jest teraz, a nie jakieś dwie mile wcześniej. No. Dobra, damy radę. Bażant sobie na drodze stoi. No bażant, spadaj. Już mu ogon urwało. No, czyżby to było tutaj? O, słuchajcie, tak to jeszcze na takim wypierdziejewie to nie byłem chyba. No to jeszcze nie tutaj. Gdzieś droga zakręta, ale mamy znaki. Jest dobrze, jest dobrze. Tu jakiś wielki mur, który się rozwala. Przech-, ale autentycznie przechyla się, kurczę, na tą stronę. No dobra. Co teraz? No, mamy tabliczkę. Lewo. No dobra. No nie powiem, gościu ma fajną okolicę. Jeżeli to jest ten dom, no ale chyba ten, no bo do tego prowadzi.
No masz. Bądź mądry, pisz wiersze. Który to jest teraz Garden House? No jest jeden, okej, dobra. Tu chyba jedni tylko mieszkają. No to parkujemy, słuchajcie, i idziemy naprawiać komputer. To pozdrawiam. Na razie.